Młoda nauczycielka historii, mająca nieuleczalnie chore dziecko. Potrzebne są pieniądze, które jakoś trzeba zdobyć. Kobieta próbuje ratować syna. Niestety nie przypomina ona matki, bohaterki broniącej swojego potomstwa, jak lwica, ale jak to się mówi, dla niektórych cel uświęca środki. I o tym będzie dzisiejszy podcast. O kobiecie, która postanowiła wejść na drogę przestępczości, gubiąc tym nie tylko siebie, ale i wszystkich wokół. Dzisiaj historia Wiktorii Nasyrowej. Zapraszam. W 2013 roku Wiktoria bardzo blisko zaprzyjaźnia się ze swoją sąsiadką z bloku. Kobieta ta to Alla Aleksiejenka. Na tamten moment ma 53 lata. Alla ma dwoje dzieci, syna i córkę. Sprzedaje dom, który odziedziczyła po matce i kupuje mieszkanie. Kobieta wychowywała dzieci sama. Córka Nadzieżda kilka lat wcześniej wyjechała do Stanów, do Nowego Jorku. Jednak kobiety miały bardzo bliskie relacje. Opowiadały sobie nawzajem o wszystkim. Córka zawsze była poinformowana o wszystkich sprawach swojej matki. Alla opowiadała córce o swojej sąsiadce, Wiktorii, o tym, że miała szczęście, że kobieta zamieszkała właśnie obok niej. Kobiety prowadzą inne życie, ale obydwie są otwarte i rozmowne i to je łączy. Tak zaczyna się przyjaźń. Alla ma partnera Jewgenia. Pracuje jako krawcowa, jest osobą oszczędną i rozsądnie wydaje pieniądze. Co do Wiktorii, kobieta nie ma stałego partnera. Miała kiedyś męża, lecz odszedł, zostawiając ją z chorym dzieckiem. Wiktoria w swoim życiu imała się wielu zajęć. Na tamten czas w Krasnodarze zajmowała się sprzedażą rzeczy. Kupowała w okazjonalnej cenie i sprzedawała drożej. Tak zarabiała.
We wrześniu 2013 roku Wiktoria w celu kupna nowych rzeczy chce udać się aż do Stanów, do Nowego Jorku. A jak pamiętamy, w Nowym Jorku mieszka Nadzieżda, córka Alli. Alla prosi więc córkę, aby ta zajęła się Wiktorią. Wiktoria nie mówi po angielsku, miasta też oczywiście nie zna, więc pomoc Nadzieżdy będzie dla niej nieoceniona. Nasyrowa prezentuje się jako kobieta niezależna, umiejąca zarabiać, obrotna i wykształcona. Interesuje się emigracją do Stanów, tym, jakie dokumenty są do tego potrzebne. Nadzieżda towarzyszy Wiktorii podczas zakupów w outletach, pomaga jej w komunikacji ze sprzedawcami. Pokazuje jej również miasto. Alla praktycznie każdego dnia dostaje fotorelacje od Wiktorii. Kiedy Wiktoria wraca do Krasnodara, jej relacja z Allą jest jeszcze mocniejsza. Nasyrowa, można powiedzieć, że jest całkowicie sama. Dziesięcioletni na tamten moment syn mieszka z rodzicami kobiety. Alla zaczyna się stopniowo oddalać od swoich znajomych. Jej relacje z partnerem również się psują. Kobieta zaczyna się skupiać tylko na Wiktorii. Pewnego dnia Wiktoria informuje Allę, że znów wybiera się do Nowego Jorku. Pyta kobietę, czy nie chce czegoś przekazać córce. Alla stwierdza, że oczywiście, skoro nadarza się taka okazja. Przygotowuje więc 2 futra z norek i $6000 w kopercie. Wiktoria przyjmuje to wszystko, czas mija, jednak ona nigdzie się nie wybiera. Alla denerwuje się, lecz nie decyduje prosić sąsiadkę o zwrot. Jest jej niezręcznie. W międzyczasie kobietę znów dotyka bardzo nieprzyjemna sytuacja. Alla dostaje SMS-a z nieznanego numeru od niewiadomej osoby o treści, że grozi jej niebezpieczeństwo ze strony jej konkubenta, który niby to jest oszustem i chce ją okraść i odebrać jej mieszkanie. Słowa te szokują kobietę, smucą i przerażają. Niewiele myśląc, Alla wyrzuca z domu partnera, a swojej córce opowiada o swoich lękach związanych z Wiktorią. Co robić dalej? Najwidoczniej sąsiadka ukradła zarówno futra, jak i pieniądze. Córka radzi matce, żeby jak najszybciej porozmawiała z Wiktorią. Alla decyduje się na ten krok. 4 października Alla rozmawia z córką. Ostatni raz ze słów Nadzieżdy wiemy, że Alla była w dobrym humorze. Mówiła, że Doszły do porozumienia z Wiktorią, że sąsiadka wszystko zwróci, że Nadzieżda ma się niczym nie martwić. Potem Alla przestaje odpowiadać na telefony swojej córki. Wcześniej coś takiego nigdy nie miało miejsca. Nadzieżda zwraca się do Wiktorii z pytaniem, gdzie jest jej matka. Kobieta bezdusznie odpowiada, że nie wie. Wiktoria zaczyna sugerować, że Alla mogła gdzieś wyjechać. Córka jednak wiedziała, że to niemożliwe, że jej matka nigdy by się tak nie zachowała. Nadzieżda dostaje wiadomość, niby to od matki, o treści: nie martw się o mnie, niedługo powiadomię cię, gdzie jestem, u mnie wszystko dobrze. Kobieta jednak jest pewna, że słowa te napisała nie jej matka. Nadzieżda decyduje się jak najszybciej wylecieć z Nowego Jorku do Rosji. Zgłoszenie zaginięcia Ally wpłynęło już na policję od brata Nadzieżdy. Mieszkanie Ally po sprawdzeniu okazuje się być podejrzanie czystym. Tak jakby ktoś tam zrobił generalne porządki i dokładnie wszystko wyczyścił. Dziwnym też było to, że córka zauważa na tylnej ścianie szafy wdrapany przez matkę napis „Dzięki, pieniądze”. Alla miała pieniądze i to niemałe. 52 tysiące dolarów od sprzedaży domu i jeszcze jakieś oszczędności. Córka sprawdza wszystkie możliwe skrytki w mieszkaniu matki. Nic jednak nie znajduje. Alla kolekcjonowała drogi alkohol. Ze zbioru zniknęła jedna butelka koniaku Hennessy. Kobieta przypomina sobie, że jej wspólna znajoma z Wiktorią wspominała, że ta niedawno odwiedziła ją właśnie z tym trunkiem. Nadzieżda spotkała się z sąsiadką matki. Podczas spotkania było jej bardzo trudno zapanować nad nerwami. Wykrzyknęła więc: Gdzie jest moja matka? Wiktoria przestraszyła się i zaczęła uciekać do swojego mieszkania. Zamykając drzwi, wyrzuciła z siebie: Twoja matka żyje. Dziwna odpowiedź. Człowiek, który niby to nie ma nic wspólnego ze sprawą. Nadzieżda przecież nie pytała o to, czy matka żyje, tylko gdzie jest. Funkcjonariusze przesłuchali Wiktorię i na tym się skończyło. Nadzieżda samodzielnie wydrukowała ogłoszenia o zaginięciu z podobizną swojej matki. Oprócz tego za odpowiednią opłatą udało jej się dotrzeć do zdjęć wykonanych przez radar na drodze około 160 km od Krasnodara w dzień 5 października. Na zdjęciu znajdowała się Wiktoria prowadząca samochód i obok niej znajdował się ktoś jeszcze.
Nadzieżda od razu zgłosiła ten fakt, aby jak najszybciej został sprawdzony. Śledczy oświadczył, że widział już to zdjęcie i że nie wnosi ono jednak niczego do sprawy. Jednakże dzięki uporowi Nadzieżdy Wiktoria została przesłuchana za pomocą wariografa. Kobietę zapytano, czy wiozła gdzieś rankiem 5 października Allę Aleksiejenka. Odpowiedź brzmiała nie. Drugie pytanie dotyczyło tego, czy ma informacje odnośnie tego, gdzie znajduje się Alla. Odpowiedź znów była przecząca. Wyniki wykrywacza kłamstw poddano analizie, a Wiktorię wypuszczono. Kobieta szybko to wykorzystała i wyleciała do Moskwy, następnie do Meksyku, a potem do Stanów. Teraz przyszedł czas, abyśmy bliżej poznali bohaterkę dzisiejszego odcinka. Wiktoria Nasyrowa urodziła się 15 grudnia 1975 roku w mieście Armawir. Wychowywała się w dostatniej rodzinie. Ojciec był biznesmenem. Córkę rodzice kochali, niczego jej nie odmawiali. Studiowała na Pedagogicznym Uniwersytecie, potem pracowała jako nauczyciel historii. W 2003 roku urodziła syna, Damira. Chłopczyk ma poważne genetyczne schorzenie, zespół Kostmana. To rzadki zespół pierwotnego niedoboru odporności. Ojciec Damira odszedł od żony i dziecka. Podobno nie wytrzymał psychicznie choroby syna. Wiktoria wraz z dzieckiem przeprowadza się do miasta Majkop. Kobieta zwraca się z prośbą o pomoc do fundacji zajmującej się ratowaniem ludzi z różnymi zachorowaniami. Informuje ona tę fundację, że ze względu na chorobę syna nie może pracować, że potrzebuje dużej ilości pieniędzy na leczenie. Twierdzi, że ma długi, a jej stan psychiczny jest coraz gorszy. Lekarze rekomendują Wiktorii lek o nazwie Leucastim. Nie jest on dostępny na receptę. 5 ampułek leku kosztuje 17 tysięcy rubli. Na tydzień potrzebne jest 15 takich ampułek. Syn Wiktorii trafia do eksperymentalnego programu, dzięki któremu na przestrzeni roku lek otrzymuje za darmo. Lek działał. Eksperymentalne leczenie jednak się zakończyło i wszystkie dolegliwości wróciły. Wiktoria odwiozła syna do rodziców, sama zaś wyjechała do Moskwy. Tam poszła na kursy kosmetologii. Otrzymała odpowiednie dokumenty i zaczęła pracę jako kosmetolog, masażysta. Poziom życia Wiktorii diametralnie się zmienił. Kobieta nie zwracała się już z prośbą o pomoc do różnych fundacji.
Po Moskwie jeździła bardzo drogim i ekskluzywnym samochodem. Nie wiadomo więc, z jakich przyczyn Wiktoria przyjechała do Krasnodara z Moskwy, gdzie została sąsiadką Ally Aleksiejewnej. Wróćmy do wyników wykrywacza kłamstw. Stwierdzono, że Wiktoria kłamała. Okazało się, że jednak wiozła Allę swoim samochodem tego dnia, jak kobieta zniknęła. Musiała więc wiedzieć, co stało się z kobietą i gdzie się znajduje. Sprawdzono także telefon Ally i numer telefonu, z którego przyszły anonimowe SMS-y o rzekomym oszustwie partnera Ally. Okazało się, że w ten dzień, kiedy przyszły wiadomości, telefon, z którego je wysłano, logował się tam, gdzie przyjeżdżała Wiktoria. 15 listopada 2014 roku zostaje wszczęte postępowanie karne przeciwko Wiktorii Nasyrowej. Niestety zatrzymanie Wiktorii nie jest łatwe. W momencie, kiedy funkcjonariusze odwiedzają jej mieszkanie, aby ją zatrzymać, kobieta już jest za granicą. Podobno Wiktoria miała kontakty intymne z jednym ze śledczych prowadzących sprawę. Mężczyzna miał jej pomóc wyciszyć sprawę. Za Wiktorią zostaje wysłany międzynarodowy list gończy. Niedaleko Armawiru, rodzinnego miasta Wiktorii, zostają znalezione w lesie zwęglone szczątki człowieka, które należą do Ally Aleksiejenka. Wiktoria zdążyła przylecieć do Stanów, zanim wysłano za nią Interpol. Na miejscu kobieta zostaje oszukana przez swoich rodaków, przez co ląduje na ulicy. Wiktoria ma związane ręce, jeśli chodzi o pracę, nie posiada wizy, przebywa w kraju nielegalnie. Rejestruje się więc w sieci jako Rachel Bergman. Proponuje swoje usługi mężczyznom z fetyszem bycia poniżanym i dominowanym przez kobietę. Zapotrzebowanie w tej dziedzinie jest dość duże. Wiktoria więc całkiem dobrze zarabia. Oprócz tego dodaje swoim klientom do drinków tabletki nasenne, a potem zabiera to, co mają wartościowego: pieniądze, drogie zegarki i inne kosztowności. Ofiary kradzieży nie zgłaszają incydentów na policję z wiadomych powodów. Okoliczności, w jakich to się wydarza, są intymne i wstydliwe, dlatego Wiktoria bezkarnie prowadzi swoją działalność. Kiedy brakuje klientów w sferze BDSM, Wiktoria przyjmuje w sieci obraz innej postaci, Anny, która szuka mężczyzn do intymnych zbliżeń, a może nawet i do miłości. W międzyczasie kobieta bardzo często kradnie w sklepach. Raz nawet zostaje złapana na gorącym uczynku, gdy próbuje ukraść dwa futra z norek. Sytuacja ta ma miejsce w maju 2016 roku.
Nadzieżda, córka zabitej Ally, wraca do Nowego Jorku. Tragiczna śmierć matki i bezkarność jej oprawczyni doprowadzają Nadzieżdę do szału. Kobieta, wchodząc na Facebooka, sprawdza konto Wiktorii, z którego się dowiaduje, że Wiktoria mieszka teraz w tym samym mieście co ona. Że ma się dobrze, jest zadbana, szczęśliwa, drogo ubrana. Ktoś by powiedział, żyć, nie umierać. Nadzieżda ogarnia złość, zmieszana z szokiem. Zwraca się do policji, przedstawia dowody, że to właśnie ta kobieta zabiła jej matkę. Nadzieżda dowiaduje się jednak, że wymiar sprawiedliwości w Stanach nie ma obowiązku współpracy z rosyjskim. Jeśli więc osoba ścigana Interpolem przez rosyjskie organy znajduje się na terenie Stanów, to oni tak naprawdę nic nie muszą robić. Dla Nadzieżdy są to szokujące wiadomości. Postanawia więc wziąć sprawę w swoje ręce. Z uwagi na to, że długi czas nie pracowała, przebywając w Moskwie, nie ma funduszy na wynajęcie detektywa. Z pomocą przychodzi jej znajoma. Kobiety zatrudniają specjalistę, który wcześniej pracował w policji. Detektyw bardzo uważnie przyglądał się zdjęciom publikowanym przez Wiktorię w mediach społecznościowych. Zwrócił uwagę, że kobieta często fotografuje się w okularach przeciwsłonecznych. Na jednym z foto mężczyzna zauważył w odbiciu okularów charakterystyczną deskę rozdzielczą. Zauważył również biały szew na przednim siedzeniu. Detektyw postanowił, że za pomocą tych detali postara się określić markę samochodu. Udał się więc na dworzec, gdyż tam znajdował się jeden z największych parkingów i zaczął spoglądać w okna aut tam stojących. Podobieństwo zauważył z autem marki Chrysler 300. Kolejną zaczepką dla detektywa były miejsca, którym Wiktoria dawała lajki na Facebooku. Jakieś restauracje, kawiarnie, dużo z nich znajdowało się w rosyjskiej dzielnicy Brighton Beach na Brooklynie, nazywane również Małą Odessą. I jak się później okazało, właśnie taki samochód znajdował się w tej okolicy. Detektyw wysłał swojego pomocnika pod dom, gdzie był zaparkowany samochód, w celu obserwacji. Długo nie trzeba było czekać. Wiktoria pojawiła się tam razem z właścicielem Chrysela.
Detektyw opowiadał, że kobieta w ogóle nie była podobna do tej osoby ze zdjęć z Facebooka. Co prawda miała na sobie te same ubrania, co na jednym ze zdjęć, ale w żadnym razie nie przypominała tej samej osoby. Okazało się, że Wiktoria nie tylko w Rosji weszła na ścieżkę przestępczości, ale również i w Stanach. Detektyw skontaktował się z mężczyzną, który był klientem Wiktorii. Ten opowiedział mu, że poznał Wiktorię przez internet, umówił się z nią na kolację u niej w domu. Jedyne, co pamiętał, to to, że zjadł kawałek ryby i tyle, ponieważ stracił przytomność. W ten czas, jak mężczyzna był nieprzytomny, kobieta okradła go. Wszystkie informacje, które uzyskuje detektyw, przekazuje policji. Okazuje się jednak, że Wiktoria Nasyrowa już jest przez nich poszukiwana w związku z inną próbą otrucia. Teraz przyszedł czas opowiedzieć historię Olgi Cwik, emigrantki z Ukrainy, która ku swojemu nieszczęściu na swojej drodze spotkała Wiktorię. Olga przyjechała do Stanów w 2014 roku z miasta Winnica, Ukraina. Rozpoczęła pracę w salonie kosmetycznym jako stylistka rzęs. Wiktoria została klientką Olgi, mniej więcej w okolicach 2016 roku. Olga dziwiła się, że Wiktoria pokonuje dość duży dystans, aby przyjeżdżać do niej na procedury. Nasyrowa jednak tłumaczyła, że jest masażystką i w okolicy ma dużo klientów, więc to dla niej nie jest problem. Dla Olgi informacja o masażach była bardzo cenna z uwagi na jej dolegliwości w postaci bólu kręgosłupu związanej z siedzącym trybem pracy. Wiktoria proponuje kobiecie swoją pomoc. Olga się zgadza. Nasyrowa odwiedza kobietę, wykonuje masaż i jednocześnie dowiaduje się, gdzie mieszka Olga. Pewnego dnia Wiktoria zadzwoniła do Olgi. Zaczęła się napraszać, aby ją odwiedzić w domu, tłumacząc to tym, że ma pilny wyjazd do Meksyku i potrzebuje przeprowadzić korekcję swoich rzęs jak najszybciej. Olga miała wtedy wolne. Oprócz tego nigdy nie przyjmowała klientek w domu. Wiktoria jednak była nieustępliwa w swoich prośbach. Powiedziałabym nawet, że nachalna. Nasyrowa przychodzi do Olgi z cheesecake'iem. Coś w stylu, że nie chciała z pustymi rękami. Olga po zjedzeniu kawałka ciasta momentalnie zwymiotowała. Wiktoria szybko posprzątała i zaproponowała znajomej tabletki, które niejako miały jej pomóc poczuć się lepiej.
Dalej Olga już nic nie pamięta. Następnego dnia Wiktoria znów zawitała do Olgi. Zauważył ją jednak portier, któremu kobieta wytłumaczyła, że przyszła odwiedzić koleżankę, która się zatruła i że ma dla niej bulion drobiowy. Tak naprawdę ona się bała, że środek na mnie nie podziałał. Przecież zwymiotowałam, dlatego postanowiła dokarmić mnie bulionem, w którym też była trucizna. Mówiła później w wywiadzie Olga. Wiktoria dokładnie umyła naczynia w mieszkaniu Olgi. Włączyła klimatyzację na funkcję ogrzewania, zamknęła wszystkie okna i wyszła, zostawiając Olgę na pewną śmierć. Bardzo możliwe, że Olga nie przeżyłaby, gdyby nie to, że portier postanowił ją odwiedzić. Olga leżała na podłodze w gorącym pomieszczeniu, a wokół były rozsypane jakieś tabletki. Tak jakby kobieta chciała odebrać sobie życie. Na szczęście pogotowie zdążyło przyjechać na czas i uratować Olgę. Po powrocie ze szpitala kobieta odkryła, że przepadły wszystkie jej pieniądze i dokumenty, w tym jej ukraiński paszport, pozwolenie na pracę, a także jakieś kosmetyki, perfumy. Olga od razu zadzwoniła na policję, zgłosiła kradzież. Kobieta opowiedziała, że wyszła ze szpitala, a także o okolicznościach, w jakich do niego trafiła. Policja postanowiła sprawdzić mieszkanie Olgi. Funkcjonariusze dokładnie je przeszukali. W śmieciach nadal znajdowało się pudełko po cieście przyniesionym przez Wiktorię. Zabrano je, aby poddać analizie. W resztkach deseru znaleziono fenazepam, środek odznaczający się silnym działaniem nasennym. Ten sam środek rozrzucony był na podłodze i łóżku Olgi. Wiktoria była pewna, że Olga umrze, a jej śmierć przyjmą za samobójstwo. Spytacie zapewne, po co jej to było, jaką miała w tym korzyść. A mianowicie chodziło o dokumenty. Żeby zostać w Stanach, potrzebne były dokumenty. Wiktoria pomyślała, że jest podobna do Olgi, dlatego mogłaby przejąć jej tożsamość i żyć legalnie w Stanach. 20 marca 2017 roku Wiktoria Nasyrowa zostaje aresztowana z zarzutami licznych kradzieży i próbą otrucia. W jej mieszkaniu znaleziono dokumenty Olgi. Było dużo więcej ofiar kobiety. Można powiedzieć, że ktokolwiek nie stawał na jej drodze, każdy był w jakiś sposób wykorzystany, oszukany lub okradziony. W kwietniu, dopiero w kwietniu 2023 roku Wiktoria została skazana na 21 lat pozbawienia wolności.
Zapytacie z pewnością, jak Wiktoria zachowywała się po zatrzymaniu. Kobieta nie przyznała swojej winy. Cały czas powtarzała, że jest niewinna, że nic nie zrobiła, że to ona jest ofiarą okoliczności. Całe życie Wiktorii było zbudowane na kłamstwie, wymysłach, niestworzonych historiach. Trudno powiedzieć, czy ona sama w to wierzyła, czy po prostu na każdym etapie tej historii działała z wyrachowaniem. Myślę, że pierwsze przestępstwo wywołało falę domina. Jedno szło za drugim i takim sposobem sumienie zostało zagłuszone. Bo w końcu jaka to różnica, jedno w tą czy drugą stronę. Wiktoria swoimi działaniami pokazała wszystkie swoje wewnętrzne demony, a co najsmutniejsze, nie walczyła z nimi. Dalej idąc w zaparte, oszukując, kłamiąc, w końcu zabijając z zimną krwią. Dziękuję za wysłuchanie. Dbajcie o siebie i swoich bliskich.